Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. A dzisiaj kolejny meczyk, zagramy sobie może Tsunade. Już w sumie kończę te postacie takie, wiecie, kanoniczne, takie z Shippudena. Czyli ona była w Naruto też zwykłym, ale w Shippudenie jakby większą rolę odgrywała i poza tym pojawiła się w ogóle w Shippudenie. Potem zrobię, myślę, te postacie właśnie z Naruto pierwszego, ponieważ chyba żadnej z tych postaci nie zrobiłem. Więc fajnie tak naraz się je zrobi i będzie dobrze. No i teraz Tsunade walczymy z Hidanem. Tsunade w tej grze jest dość kiepska, bowiem jest dość wolna, ma takie ulti trochę śmieszne, bo żeby złapać przeciwnika musimy, właśnie teraz chciałem zrobić, musimy uderzyć jakby w ziemię wokół niego. Ale może na Hidanie się to uda, skoro on właśnie tak lubi też w zwarciu walczyć i jak widzicie teraz użył swojego jutsu, którego nie można przerwać, więc jeżeli będzie je robił, to może się uda go jakoś złapać fajnie. Fajne ma Tsunade łapanie, z tego co wiem, to ona właśnie tak... Jest! Udało mi się złapać go w ulti, pięknie! Patrzcie, jakie ma potężne jutsu, znaczy potężne ulti ma Tsunade. W ogóle fajnie, ja lubię tą postać w miarę w Naruto, w samym anime, nie? Jak mówiłem, w tej grze jest dość słaba, bo jest taka powolna i ten jej jutsu zwykły to jest taki jakby, taki jak Sakura ma tutaj, czyli takie jakby podbicie i rozwalenie ziemi nogą tym razem, bo Sakura ma ręką. A jej ciosy są dość powolne, no taka jest, no niefajna, no ale jak widzicie tutaj nieźle mi idzie. Koleś próbuje się uwolnić i się uwolnił. No i zobaczymy, czy teraz może szala się odwróci. No ma mnie, ma mnie. Ale patrzę, że on nie ma drewna, więc trzeba napierdzielać cały czas. Podładowanko, podładowanko. Ach, chodź tutaj. Hidanie. O, w ogóle mnie nie drasnął z tego co patrzę. Dobra, może uda się? Nie, nie udało się. Cały czas napierdziela tymi... Strasznie Hidan jest denerwujący, jak się z nim walczy. Nie lubię go z nim walczyć przynajmniej, bo on no tak uderza tym swoim toporem i to takie jest bardzo powolne i bardzo denerwujące, jak się złapie w to. O, dobra, skończyło mu się uwolnienie. Chodź tutaj. O, chciał mnie z ulti złapać? Nie udało się. Może go złapię, próbuję go złapać, bo fajnie wygląda łapanie, chcę wam pokazać, a skoro mam przewagę, no to mogę sobie pozwolić na takie nic nie robienie. Okej, boom! Jak widzicie, pstryczek w nos. Oczywiście Tsunade, wiadomo, ma tą swoją siłę niesamowitą. Szkoda, że nie zrobili właśnie też tak jak u Kabuto albo u Sakury jakiejś formy leczącego jutsu. Przydałoby się to, bo no właśnie to by nadrabiało jej powolność i właśnie taką słabość. Co się teraz stało? Chyba się teleportowałem jakoś za daleko. Dobra, Hidan. O, fuck. Dobra, kończymy z tobą, bo już... Cholera, drewno mi się skończyło, a jemu już się odnawia. Muszę szybko to zakończyć, zanim zacznie tutaj szaleć nam Hidan. Chcę się uwolnić koleś drugi raz, ale ja ci nie pozwolę na to. O! A dobra, pojawiło mi się już drewno. Chodź tutaj, Hidan!
Podładowanko. Podjazd! I po Hidanie. Jak widzicie, tutaj wygrałem Tsunade, udało mi się, ale muszę przyznać, że ona nie jest zbyt dobra, więc no, jeżeli chcecie nią grać, to musicie jakby ogarniać całkowicie tą grę. A akurat tu mi się fartem udało, chyba koleś za bardzo też nie ogarniał tej postaci Hidana i ogólnie w miarę wyrównany był meczyk, bo Hidan też jest taki dość powolny. Dobra, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, na razie, cześć.